Cześć. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć o roli zaangażowania założyciela i tego, jaki wpływ ma na biznes, bo uważam, że ma ogromny wpływ. Moja hipoteza jest taka, że zwłaszcza w Polsce, gdzie jakiś czas temu byliśmy takim krajem, powiedzmy, wchodzącym w poważniejszy biznes, budowaliśmy pierwsze organizacje kilkudziesięcioosobowe, kilkusetosobowe. Zbyt wcześnie wielu polskich funderów zaczęło się wycofywać z stanowisk prezesowskich. Widać to przynajmniej w mojej bańce i uważam, że, że to zaangażowanie, w, zwłaszcza w pierwszej fazie rozwoju firmy, i ta pierwsza faza rozwoju firmy nie trwa niestety pięciu lat, tak jak wiele, wiele osób uważa, tylko znacznie, znacznie dłużej. Wycofanie się założyciela powoduje bardzo, może nie tyle co upadek organizacji, co uważam, że ma duży wpływ na ciągnięcie dalej organizacji. Byłbym daleki od wyciągania wniosków takich jak to, że Apple po, po odsunięciu Jobsa straciło swój impet, bo, bo to jest zupełnie inny rodzaj i zupełnie inna skala biznesu niż, niż to, co, niż to, co małe, kilkudziesięcioosobowe firmy mają. Jakby w tym takim wielkim świecie biznesu często jest tak, że założyciel po prostu nie ma, dochodzimy do takiego etapu rozwoju organizacji, że founder ma zbyt małą wiedzę na tym etapie skalowania działalności i ta sukcesja jest potrzebna. Natomiast uważam, że wiele sukcesji, które pojawiły się jakiś czas temu w ostatnich dwóch latach w mojej bańce digitalowej, było zbyt przedwczesnymi, przedwczesnym wytrąceniem impetu, który miała dana organizacja. Bardzo uważam, że bardzo dużo związanego z, jest, jest tego takiego pędu, że, że dużo, dużo firm, dużo organizacji chce, funderzy tych organizacji chcą przejść na tak zwaną wcześniejszą emeryturę. I to jest jeden z powodów. Drugi z powodów jest to, że funder jest zaangażowany w życie więcej, większej liczby spółek, tak? Jest jakaś moda na seryjność, seryjność firm, budowanie seryjnych organiza-, seryjnie organizacji i to też powoduje to, że przy, przy przedsiębiorcy powoli stają się, powoli stają, stają się takimi emerytami, trochę rozproszonymi osobami na wiele, wiele organizacji, a tak jak już wspomniałem, zaangażowanie założyciela jest kluczowe. Uważam, że do przynajmniej powyżej setki osób na pokładzie, a dzisiaj rozmawiałem z przedsiębiorcą, który doprowadził firmę do trzystu osób, zanim oddał, zanim wyszedł z, z roli egzekucyjnej, z roli za-, zarządczej.
tą organizacją. I powiedział właśnie, że, że właśnie za, za, dopóki póki starcza ci wiedzy, nie powinieneś, nie powinieneś oddawać, tym bardziej, że w wielu przypadkach, w sukcesjach, zwłaszcza w polskich organizacjach, osoba, która była sukcesorem, jest trochę mniej doświadczona niż osoba, która dokonywała, dokonywała tej sukcesji. Ja znam osobiście kilka przypadków, zarówno sukcesji, która, która była sukcesją rodzinną, czyli była po prostu spowodowana wiekiem osób, które założy, zakładały firmę, i tutaj jest jakby zrozumiałe, że, że jest potrzebna, potrzebne dokonanie sukcesji na wzgląd zdrowotnych, na wzgląd bezpieczeństwa organizacji, no bo to są już no, osoby, które trzydzieści, czterdzieści lat piastowały urząd, że tak powiem, prezesa. I tutaj jest zrozumiałe, że wchodzi, dokonuje się sukcesja. Natomiast dokonywanie sukcesji po, po trzech, pięciu latach od założenia firmy często jest przedwczesnym targnięciem się, że tak powiem, na, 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 na emeryturę, na odcinanie kuponów. Ja rozmawiałem w tym roku przynajmniej z dziesięcioma takimi osobami, które dokonały tego typu sukcesji i jakby oczywiście w ich, w ich oczach wszyscy uważamy, wszyscy uważają, że, że, że to słuszny, słuszny kierunek, że dokonali słusznego wyboru. Natomiast trzeba pamiętać, że mentalność założyciela versus mentalność osoby, która jest prezesem, który jest prezesem najemnym, że tak powiem brzydko, jest zupełnie inna. Założyciel będzie się zabijał o jak najlepsze wyniki, będzie, nawet jeżeli nie pracuje już dwanaście godzin, tylko przechodzi na znacznie mniejszy poziom, poziom pracy, no to założyciel będzie miał w mentalności dokonywanie jak najlepszych wyników. Uważam, że w takim momencie takiego ekstremalnego kryzysu w organizacji prezes najemny prędzej jest w stanie machnąć ręką niż założyciel, który, który wie o odpowiedzialności, o konsekwencji tego, tego, co się może wydarzyć w danej rzeczy. Podobne, podobne, podobne przemyślenia mam na, na wzgląd szybko rosnących organizacji. Inaczej do tego będzie podchodził związany trochę emocjonalnie założyciel versus prezes, który jest prezesem najemnym. Tak? Oczywiście można przypisać, że, że wolniej, spokojniej można rozwijać, natomiast szczerze powiedziawszy, jestem, jestem zdania, że, że ta mentalność właścicielska tego założyciela, to szybkość szybkość działania i jakby inne podejście do ryzyka. To też ma znaczenie w pierwszych obszarach życia organizacji. I też rozmawiałem z pewną, z pewną osobą, która dokonała sukcesji bodajże w tamtym roku i, i powiedziała, że widzi bardzo duże, bardzo duże spowolnienie wzrostu. Nadal ten wzrost jest utrzymywany, bo to nie jest tak, że dając prezesa najemnego, bo prezesa sukcesji, jesteś w stanie, jesteś w stanie od razu, że tak powiem, wszystkie te trudy i te wyniki foundera zaprzepaścić. Nie, i to, to jakby ten proces może w ogóle nigdy nie nastać, natomiast tempo rozwoju, tempo wzrostu jest bardzo, bardzo widoczne, więc dokonując sukcesji należy sobie zadać pytanie, czy jesteśmy z tym ok, że firma będzie po prostu wolniej, wolniej rosła. I tutaj to też może być dla, dla wielu kontrowersyjne, ale są firmy, które po prostu z pięcio czy dziesięcioprocentowym wzrostem rok do roku czują się ok. No jakby to też, to też jest wyznacznik tego, czy, czy, czy to zaangażowanie właścicielskie jest potrzebne. Innym aspektem tego zaangażowania, tego podjęcia tej decyzji, czy, czy, czy dokonujemy sukcesji, może być też aktualny stan zdrowia psychicznego foundera, tak? Bo to nie jest tak, że, że, że ta sukcesja jest czymś zabronionym po trzech czy pięciu latach działalności firmy. Ona po prostu moim zdaniem powoduje powolniejszy wzrost organizacji, a jeżeli firma jest nieprzygotowana na sukcesję, a niestety część obserwowanych przeze mnie firm nie była przygotowana, nie ma, nie miała ułożona procesów, nie miała wielu rzeczy w, w swojej organizacji, nie miała jeszcze dobranego dyrektora operacyjnego, zanim, zanim postawiła, postanowiła, że prezes, prezes zakończy swój, że tak powiem, żywot prezesury i przejdzie na wcześniejszą emeryturę. Natomiast są przypadki, gdzie na przykład zdrowie nie pozwalało, albo zdrowie foundera siadło w najmniej spodziewanym momencie. Znam przypadek sukcesji albo, albo czasowej sukcesji, gdzie po prostu founder organizacji miał wypadek, który go wyłączył na prawie chyba półtorej roku z życia organizacji i wtedy okazało się, że firma jest doskonale uprocesowiona i, i ten, ten test, chociaż bardzo brutalny, pokazał, że firma jest gotowa na ewentualną sukcesję, ale niestety bardzo dużo firm, bardzo dużo organizacji nie jest przygotowanych na dłuższą nieobecność prezesa. Już pomijam, że w wielu przypadkach po prostu jest to, jest to związane z wolniejszym, wolniejszym rozkwitem firmy, natomiast dla wielu po prostu to jest kanibalizacja. Te najgorzej przystosowane do, do, do życia po miesiącu od zniknięcia foundera umierają, te lepiej zorganizowane może nie tyle będą, co, co będą umierały, co po prostu będą się gorzej, gorzej rozwijały, dużo powolniej. Dlatego uważam, że te sukcesje w większości przypadków, przynajmniej w Polsce, jak obserwujemy, były zbyt szybko dokonane. Jeżeli w trzecim roku działalności firmy dokonuje się sukcesji, to zakładam, że powinno się go przygotować już od drugiego roku działalności, no bo takie przypadki też miały miejsce. W piąt, jeżeli, jeżeli na przykład w piątym roku działalności dokonujesz sukcesji, należy myśleć o tym mniej więcej od trzeciego, czwartego roku działalności firmy, czyli jakby zbyt wcześnie swoje, swoje plany na, na przedłużone wakacje często chciałeś zrealizować. I tutaj na przykład pojawia się aspekt tego, co chcemy osiągać, tak? Często, jak rozmawiałem z founderami, to też jest element wypalenia, czyli bardzo szybkie zbudowanie trakcji, bardzo szybkie zbudowanie stabilnego, dobrze prosperującego biznesu, bardzo szybkie, wręcz powiedziałbym dywidendowe wypłacanie sobie środków z organizacji. Uważam, że takie rzeczy rozleniwiają, powodują głód, powodują brak głodu u, u, u funderów, u założycieli i mogą one doprowadzić do właśnie tego, że zbyt szybko dokonamy sukcesji, przerzucimy się na kolejny projekt. I też zauważyłem z obserwacji, że gdy gaśnie founder w jednym projekcie, jest mu bardzo ciężko zbudować drugi, kolejny rentowny produkt. I to jest z obserwacji przynajmniej kilku, czy nawet kilkunastu moich znajomych, którzy po sukcesji największej swojej organizacji budują mniejszą lub mniejsze równolegle, co też jest pewnym rodzajem rozproszenia. I finalnie organizacja główna nie działa prawidłowo. Organizacje te mniejsze, przez to, że founder nie był na zbyt długim, nie, zbyt długo nie odpoczywał, nie mają takiego impetu, no bo one często są pozbawione wysiłku i zaangażowania tego foundera, bo, bo nie zdołał odpocząć po pierwszym długim maratonie, jakim było, nie wiem, pięcioletnie budowanie organizacji do kilkunastu, powiedzmy, milionów przychodu rocznego. I on od razu wrzuca się w wir budowania kolejnej organizacji, ale mówi sobie, nie będę tego budował tak jak poprzedniej firmy, czyli nie będę się zajeżdżał. I oczywiście jakby samo zajeżdżanie jest bardzo złe, natomiast często ta organizacja nie ma siły oderwać się od startu, do, od startu i wbrew pozorom, pomimo większego doświadczenia, większej puli kontaktów i tak dalej, nie idzie tak, jakby sobie tego życzył. Napotyka bariery, przestaje wierzyć w swoje umiejętności, w które bardzo wierzył, zaczął, zaczął wierzyć po trzecim, czwartym, piątym roku działalności swojej podstawowej organizacji, też koliduje później na jego rzeczy psychiczne. To tyle takich moich przemyśleń na temat mentalności założycielskiej, na temat zaangażowania foundera w rozwój organizacji i mam nadzieję, że było to dla kogoś pomocne, mam nadzieję, że ktoś sobie wyciągnie wnioski, mam nadzieję, że ktoś sobie pomyśli nad swoją, nad swoją aktualną sytuacją, być może komuś zmienię tym materiałem sposób myślenia i tego, co miał, jak, jakie myśli miał do tej pory. Oczywiście to są luźne przemyślenia i chciałbym, żebyś dostosował do, do swojej aktualnej sytuacji, bo tak jak powiedziałem, sukcesja nie zawsze jest czymś złym, tylko uważam, że nie powinno się jej dokonywać pochopnie i zbyt szybko na zbyt wczesnym etapie rozwoju działalności, bo można wyhamować sobie czy zajechać tak zwaną kurą znoszącą złote, złote jaja. Dzięki wielkie, że wysłuchałeś tego materiału. Do zobaczenia wkrótce.